Poszło. Teraz kolega będzie w końcu rozbijał.
Potem, bo przyjedziesz jeszcze raz? Nie, zajęty jestem.
Tak. Muszę do ludzi dzwonić.
No. No patrz, nic.
No nic, no widzisz, no bo to tak jest, jak pierwszy raz się rozbija.
Drugi, trzeci. Trzeci wąski dzisiaj, trzeci raz.
Tak, no pierwszy to zawsze rozbijasz, bo... Bo masz taki przywilej, no.
Bo jest przywilej, bo ja gram na wyjeździe cały czas.
Tak, a jak ja będę grał u ciebie, to ja będę pierwszym rozbijał.
No. To oglądałeś tę relację NASA? Co ci wysłałem?
Y, nie, nie, no tylko...
Linka ci wysłałem. No tam puszczali zdjęcia i takie, wiesz, z tego, tego, jak, jak kręcili. Takie nudne, bo tam nic nie ma, żadnych, budyn- żadnych budynków nie ma.
Ja wiem, bo tam... No, no ale wiesz.
Chyba że powycinali w Photoshopie.
Nudne zależy dla kogo, nie?
No.
Oj, to toczy się? Tak.
No, no to taka rzecz.
Dla jednego będzie nudne, a dla drugiego będzie się...
Nie, ale wczoraj jak te zdjęcia pokazywali, to one były takie bardziej, bardziej jak taka, jak ziemia wyglądało wszystko, a dzisiaj takie bardziej jak oglądałem, to czerwone wszystko.
Tak, no.
Wszystko było na czerwono. A wczoraj nawet nie, niebo było niebieskie.
To tam jest takie, no. Patrz, ale teraz będzie, wiesz co, no chyba cię dopadnę, nie?
Druga partia będzie taka.
Eee, podrażniłeś mnie i dostaniesz w pierdol teraz.
Mo- może być druga, druga, dru, druga partia może być taka. No schowa się, za szóstką. O, jak dobrze.
Przejdź. <clears throat> No.
No, uważaj. Kruszą. Czy będzie z podejścia?
No to trochę trójka mi bardziej może mi przeszkodzić.
Nie sądzę.
Idzie.
Jest, z podejścia. Widziałeś?
Wkurwiłeś mnie w poprzedniej, to teraz masz.
Dobra.
Rozkładaj.
Rozkładaj, kurwa. Wyłącz kamerę.